Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was krótki, przyjemny filmik o zapachach Yankee Candle i będzie to druga część takich wosków, które ja polecam Wam na wiosnę. I od razu zacznę. Pierwszy wosk jest to Loves Me, Loves Me Not. To jest po prostu stokrotka. Świetny zapach, no jak najbardziej pasuje na wiosnę, wiadomo. Teraz jak przyroda budzi się do życia po zimie, to tylko i wyłącznie taki zapach sobie zapalić. Bardzo fajny. Kolejny to Honey Blossom. Jest to zapach też typowo kwiatkowy. Bardzo mi się podoba, jest taki delikatny. Odrobinę słodyczy w nim wyczuwam, też może dlatego tak mi się podoba. I trochę jakby perfumowany, więc też to jest jak najbardziej, przynajmniej ja tak uważam, że to jest jak najbardziej na plus. Ok, i teraz będą trzy zapachy, które z pozoru wydają się zapachami typowo na lato, jednak ja bardzo lubię takie zapachy, po prostu takie woski sobie zapalić na wiosnę, żeby to oczekiwanie na lato było przyjemniejsze. Więc pierwszy to jest Beach Flower i tak jak nazwa wskazuje, to kojarzy się z takimi wakacjami, z takim, wiecie, wyjazdem nad morze. Też jest taki przyjemny, też kwiatowy, całkiem fajny zapach. Kolejny to Bermuda Beach. Jest to zapach takiej plaży i takiego drinku, który sobie pijemy przy zachodzie słońca. Tak mi się właśnie kojarzy ten zapach. Jest całkiem sympatyczny. Bardzo się polubiliśmy, ale nie tak bardzo jak z tym woskiem. To jest Summer Scoop i to jest zapach lodów jagodowych. To jest po prostu tak cudowny zapach, że ja ostatnio najczęściej go palę, chociaż jest małe zużycie, to mało go daję, bo mi tak szkoda, <laughs> nie chcę, żeby mi się szybko skończył. Oczywiście mogę sobie kupić następny, no ale tak mówię. I to jest właśnie taki różowy wosk i to jest zdecydowanie mój faworyt, chyba lubię go najbardziej ze wszystkich wosków Yankee Candle, które mam. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Czekam na Wasze komentarze. Napiszcie mi, co sądzicie o tych woskach, które zaproponowałam. Czekam także na Wasze subskrypcje. Bardzo mnie cieszy to, że codziennie ta liczba wzrasta. To jest naprawdę niesamowite. Nie sądziłam, że ktokolwiek będzie chciał mnie oglądać, więc bardzo mnie to cieszy. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach.